Transfer z wózka na łóżko wygląda bardzo podobnie jak poprzednio. Podjeżdżamy wózkiem do łóżka od strony silniejszej pacjenta, w tym wypadku od strony prawej. Dojeżdżamy wózkiem pod lekkim kątem do łóżka, zdejmujemy podnóżki. Podnosimy podłokietnik od strony łóżka, przesuwamy naszego podopiecznego do przodu. Wysuwamy go tak, żeby siedział na krawędzi wózka. Jedną nogę ustawiamy między jego nogami, obniżamy się nisko na kolanach. Przechylamy delikatnie pacjenta na siebie. Swoje ręce wkładamy pod pośladki pacjenta. Odchylając siebie do tyłu, szukamy momentu, kiedy pacjent zaczyna delikatnie unosić się nad wózkiem. Cały czas jesteśmy w pozycji siedzącej, nie chcemy, żeby pacjent wstawał. W tym momencie wykonujemy lekki obrót w lewą stronę, dzielimy sobie cały odcinek na kawałki, przesuwamy pacjenta do momentu, aż usiądzie stabilnie na łóżku.